Dobra, słuchajcie. Kończący się sezon 2010/2011, wspaniałe miejsce, czwarte miejsce, pięknie wygrane, gratuluję, dziękuję, w ogóle dziękuję wszystkim, wiadomo, trenerom, działaczom, pomoc medyczna, kibicom i oczywiście piłkarzom. Coś było, coś niesamowitego. Naprawdę oby tak dalej. Chciałbym, żeby w przyszłym roku o tej samej porze, żebyśmy o tej samej porze w 2012 roku, jak będzie Euro, świętowali awans do klasy, a myślę, że to jest bardzo realne po dzisiejszej grze, nie tylko po dzisiejszej grze, ale oprócz gry ze Szczawinem, naprawdę zagraliśmy fenomenalnie. Niektórzy dziwili się, że nisko jesteśmy w tabeli, ale naprawdę UKS Lipiny jest zajebisty. Naprawdę, przepraszam, że użyłem tego słowa, ale naprawdę dzięki bardzo, dzięki wszystkim. Naprawdę thank you very much. I
UKS! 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 UKS!
Chciałbym zacząć tutaj od podziękowania dla Anny Nowakowskiej. Proszę. Proszę. Za zamrażanie zawodników w ogóle.
Zwłaszcza mnie! I mnie! Gość, gość, gość!
Drużyny od... Także prosimy tutaj na środek Justynę Kawczyńską.
Marcin!
Za pomoc medyczną tak samo dla pani Ani Justyny. Naprawdę dzielnie. Zamrażała nas wszystkich w ogóle. Brawa dla... Słuchajcie, brawa dla Ani i Justyny, brawa! Chciałbym teraz podziękować oczywiście Trenerem!
Cisza!
Cisza!
Piotr Jurkowski przyszedł w sierpniu 2010 roku. Zaczął z naszej stronie pracy, naprawdę zrobił kapitalny zespół. Oczywiście wielkie ukłony. Przygotujmy wielką fetę, podziękujmy brawami. Bardzo
Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
to jest proszę ukoronowanie tego wszystkiego. Posłuchajcie, tak samo
Piotrek Jurkowski! Piotrek Jurkowski! Piotrek Jurkowski! Piotrek Jurkowski! Piotrek Jurkowski! Piotrek Jurkowski!
trener bramkarzy, drugi trener oczywiście, a pierwszy, no pierwszy z drugim, bo to asystent i wiadomo, to wielki człowiek, tak samo jak Piotr. Słuchajcie, jak Piotrek Jurkowski.
Adam Jurkowski! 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 Adam Jurkowski!
Panowie, są trzy rzeczy, na których mi zależy. Moja żona, moi rodzice i UKS Lipiny!
UKS! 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 UKS!
Oczywiście oni zrobili niesamowitą drużynę, to jest coś pięknego. Zrobiliśmy kolektyw, rodzinę, naprawdę coś pięknego. Chcielibyśmy tutaj podziękować jeszcze wszystkim, oczywiście wszystkim zawodnikom, graczom, całym klubie UKS, to jest coś pięknego, dziękuję wam Państwu.
Cisza, cisza! Kapitan przemawia, kapitan. Kapitan przemawia.
Łukasz Krawczyk!
Cisza, cisza! Cisza!
Ja byłem tak, że rok temu byłem gdzieś tam daleko, tam wiadomo, każdy wie gdzie.
Gdzie ty byłeś? Brzezina!
Jak przeczytałem na internecie skład całej kadry, sztabu szkoleniowego, drużyn, znaczy zawodników, to od razu tylko tak nogi się podbiłem, mówię, a ten se pogram w Lipinach. Chciałem podziękować, że mogłem jeszcze zagrać. Mam nadzieję, że będę.
Łukasz Krawczyk! Łukasz Krawczyk! Łukasz Krawczyk! Łukasz Krawczyk! Łukasz Krawczyk! Łukasz Krawczyk!
Za wielki wkład, za serce, które się wkłada i które mam nadzieję, że nie pęknie tak szybko. Chcielibyśmy podziękować naszemu prezesowi Marcinowi.
Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Jeszcze za to, że póki jest Marcin, to jeszcze stać nas na wapno, żeby spaść linię, nie?
Chciałbym wam podziękować, to jest coś pięknego. Dziękuję wam wszystkim, naprawdę. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Posłuchajcie, dziękuję wam wszystkim, naprawdę, to jest coś pięknego. Po wszystkich odznaka, puchar, wszystko. Naprawdę byliście świetni, cała runda 2000, sezon 2000, cały sezon 2010/2011. Wszyscy trenerzy właśnie, to jest wielki ukłon dla Piotra Rybakowskiego, dla Daniela Rybakowskiego, dla całego zarządu i piłkarzy, kibiców, to było coś pięknego. Oby tak dalej. Chciałbym właśnie w przyszłym roku, żebyśmy tutaj, może tutaj, może gdzie indziej, ale o tej porze świętowali awans do A-klasy, bo naprawdę jesteście zajebiści, naprawdę. To użyję jeszcze raz, ale jesteście rodziną, tym kolektywem, który potrafi grać, naprawdę. Dzisiaj to pokazaliście 5-1.
Brawo dla kibiców.
Naprawdę, ale to się należy nam i myślę, że o tej samej porze w przyszłym roku w klasie będziemy świętowali awans do jakiej klasy? Do jakiej klasy? Do jakiej klasy? Dziękuję jeszcze raz. Tak, dziękuję jeszcze raz wszystkim za to super piękne uhonorowanie. Naprawdę dziękuję jeszcze raz. Dziękuję wam. Dziękuję, brawo. Teraz słuchajcie. Posłuchajcie.
Kochani, teraz uhonorujemy małymi takimi, powiedzmy, pucharkami zawodników, którzy się wyróżnili, włożyli dużo serca w tą drużynę.
Ale wszyscy zostają oczywiście, tylko wiadomo.
No. No i zaczynamy.
Ale nie.
Łukasz Krawczyk.
Najlepszy
Najlepszy obrońca Damian Budziarek.
Jarek!
Najmłodszy zawodnik.
Najmłodszy zawodnik Rafał Borowiecki.
Rafał Borowiecki!
Rafał Borowiecki! Rafał Borowiecki! Rafał Borowiecki! Rafał Borowiecki!
Myślę, że teraz jest ważne wyróżnienie.
Wstajemy, wstajemy.
Odkrycie sezonu. Krystian Walczak.
Wstajemy! Krecik! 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 Krecik!
No i nasz snajper, który ma na koncie
7.
Dariusz Prus.
Brusek! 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 Brusek!
I teraz będą nagrody za najsilniejszego zawodnika UKS Lipiny.
Do góry, do góry.
I tak, zapraszam Łukasza Lisa.
Lisek! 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 Lisek!
To samo Roman Rosia.
Brawo! Roman! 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 Roman!
Panowie, i jeszcze jeden. Piotr Piątkowski.
Wieri! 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 Wieri!